Vobis. Inteligentne technologie.
Przedstawiamy Państwu produkt firmy ACER. Firmy, która jako pierwsza wprowadziła do swojej oferty wyjątkowy model notebooka z technologią 3D. Oprócz wydajnych i sprawnie dobranych podzespołów, takich jak dwurdzeniowy procesor Intel, 3 GB pamięci operacyjnej, dedykowana karta graficzna ATI oraz najnowszy system operacyjny Windows 7, komputer charakteryzuje się cechami, które wyróżniają go spośród innych urządzeń tego typu. Dzięki wyświetlaczowi ACER Sign Crystal o wysokiej jasności i doskonałemu odwzorowaniu kolorów, możemy z powodzeniem wykorzystać go jako multimedialne centrum domowej rozrywki. W przeglądaniu zdjęć oraz przeszukiwaniu zasobów komputera pomoże nam ergonomiczny touchpad obsługujący jednocześnie dwa punkty nacisku. Teraz operacje takie jak powiększanie, obracanie lub przesuwanie zdjęć wykonać można błyskawicznie za pomocą prostych gestów. Jednak najważniejszą innowacją wprowadzoną przez firmę ACER jest system wyświetlania obrazów w trzech wymiarach, bazujący na wspomnianym wcześniej wyświetlaczu. Dzięki dołączonym okularom polaryzacyjnym oraz specjalnemu oprogramowaniu otrzymujemy możliwość zmiany naszych ulubionych filmów lub gier komputerowych w trójwymiarowe, niezapomniane widowisko. Oprócz gier i filmów, dzięki nowemu Acerowi możemy również przekształcić standardowe zdjęcia w pełne głębi obrazy 3D. Poza możliwością konwertowania z 2D do 3D mamy również możliwość odtwarzania obrazów stworzonych od podstaw w technologii trójwymiarowej. Aby na własne oczy zobaczyć pełen efekt 3D w notebooku ACER, zapraszamy do salonów vobis na terenie całego kraju. Lista salonów dostępna jest na www.vobis.pl.
Vobis. Inteligentne technologie.